Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, słowo dzisiejsze to w górę. Piękne jest to, że Pan Bóg nie patrzy na nas z góry, tylko patrzy na nas w górę. To znaczy z dołu do góry. Każdego zauważy, nawet jeżeli schowamy się w koronie drzewa, jak dzisiejszy bohater Ewangelii. Jeżeli pragniemy spotkania z Bogiem, to on nas znajdzie. Pytanie jest, czy, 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 czy my jesteśmy tacy jak Pan Bóg? To znaczy, czy my patrzymy na innych z dołu do góry, czy patrzymy na nich z góry, traktując ich jako niższych od siebie? To dość ciekawa obserwacja dzisiejszej Ewangelii, że Jezus patrzy na nas z dołu do góry, a nie na odwrót. A przecież z pozycji Boga mógłby śmiało, nawet obrazowo. Mówiąc o Jego przebywaniu w niebie, któreś nam kojarzy, no właśnie, że jest nad nami. Byłoby całkiem uzasadnione, że Bóg patrzy na człowieka z góry, na jednak nie. Bóg patrzy z dołu do góry. Zawsze nas zauważy. Dlatego, kochani, ucieszmy się tym i bierzmy z Pana Boga przykład. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. I proszę Was, subskrybujcie kanał, jeśli tego nie zrobiliście jeszcze, kliknijcie w dzwoneczek, umieśćcie komentarz, dajcie łapkę w górę, udostępniajcie ten materiał. Będziemy Wam bardzo, bardzo wdzięczni.